Hej kochani, dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie w nowym filmku na moim kanale i dzisiaj przychodzę do Was oto z tym kalendarzem, który stoi tam za mną, w tym ładnym, eleganckim opakowanku. Jest to kalendarz Cohorted, jest to kalendarz, który ja zamawiałam w preorderze we wrześniu i myślałam, że powiem Wam, że jest to najlepszy kalendarz dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Natomiast niestety nie mogę Wam powiedzieć, że ten kalendarz jest najlepszym kalendarzem, przede wszystkim ze względu na zachowanie firmy. Pokażę Wam oczywiście, co jest w kalendarzu i powiem Wam, dlaczego jest tak duży problem z tym kalendarzem. I ten problem mam nie tylko ja. Także kochani, zapraszam Was z kawą, z herbatą do filmiku i wybaczcie za mój głos, ale niestety dopadło mnie przeziębienie, ale mam nadzieję, że w niczym to nie będzie przeszkadzać. Także zaczynajmy. Kochani, kalendarz prezentuje się w ten sposób. Kartonowe, ładne, eleganckie, białe, minimalistyczne pudełko z kokardką. I kalendarz otwieramy w ten sposób. O, i tutaj jest czarny budynek, wiecie, ze złotymi gwiazdkami. Wszystko to są szufladki, które tutaj mają wstążeczki, za co łatwo jest te szufladki powyjmować. Sam design kalendarza bardzo mi się podoba, ponieważ jest prosty, elegancki, dobrze zrobiony karton. Wiecie, wszystkie szufladki wysuwane jeszcze za te wstążeczki, także jest to po prostu elegancko ten kalendarz wygląda i myślę, że wiele marek powinno się uczyć właśnie i robić tego typu kalendarze. Zawartość to miało być czterysta pięćdziesiąt funtów plus, natomiast koszt to czterdzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć z kodem, który miałam, miało być to czterdzieści funtów. Natomiast wysyłka była droga, czyli dwanaście funtów, ale kod dawał zniżki te dziesięć funtów, więc tak jakbyśmy dopłacili dwa funty do przesyłki. Także pięćdziesiąt dwa funty dałam razem z przesyłką za ten kalendarz. Kalendarz ma tylko dwanaście okienek, ale doszłam do wniosku, że jest to świetna wartość, wiecie, zawartość kalendarza w stosunku do ceny. Zwłaszcza, że jest tu kilka produktów, które są naprawdę wartościowe i które ja osobiście bardzo chciałam. Cohorted ogólnie ma dwa rodzaje kalendarzy. Jeden to jest właśnie ten i drugi to jest w takich małych pudełeczkach, które teoretycznie możecie powiesić na choinkę. I tam ta zawartość była inna i niższa. I z kalendarzem okazało się, że jest problem i ma go wiele osób, ponieważ Cohorted postanowiło zamienić przy, w części kalendarzy zawartość jednego z okienek. I w kalendarzu w jednym z okienek powinny być, znajdować się dwie maseczki do twarzy z marki Rodial, których wartość jest y, podana przez Cohorted jako dwadzieścia osiem funtów. W moim kalendarzu, i nie tylko w moim, bo pojawiły się osoby, które również mają ten problem, y, dostaliśmy maseczki pod oczy, których wartość jest znacznie niższa. To jest jakieś osiem funtów średnio mniej więcej. Dodatkowo ja mam pecha i otrzymałam tylko jedno opakowanie tych maseczek pod oczy. Więc Zamiast mieć wartość pudełka dwadzieścia osiem funtów, wartość mojego okienka to jest około ośmiu funtów. Napisałam do nich mail i firma się wytłumaczyła, że na stronie mają podaną informację, iż zawartość może ulec zmianie, wartość, zawartość i tak dalej. Ale ja zamawiałam kalendarz w pre-order, czyli mam prawo zakładać, że skoro zamawiam go tak wcześnie, to robię to po to, aby nie zabrakło dla mnie produktów, które powinny znajdować się w kalendarzu i które są cały czas reklamowane. Na drzwiczkach tutaj jest kod Q R, który jak skanujecie, to pokazuje Wam, co powinno znaleźć się w kalendarzu. Ponadto znalazłam w komentarzach, że ktoś na przykład zamówił dwa kalendarze adwentowe i dodatkowo w tym kalendarzu, dosyć, że była zmienione maseczki, to nie otrzymał również w innym okienku tego produktu, który powinien otrzymać, tylko dostał inny.
Słuchajcie, mały update. Wybaczcie, że się nie pokazuję, ale jestem chora. Dzisiaj przyszedł do mnie listonosz i przyszła paczka z maseczkami, które Cohorted jednak mi dosłało. I są to dwie maseczki do twarzy, z tym, że nie są to maseczki w płachcie, tylko są to maseczki w takim opakowaniu. I to, ale też to jest maseczka C. <laughs> Mój kot musiał się przyjść przywitać z Wami, zamiast mnie się przywita. Są to dwie maseczki z witaminą C, dwadzieścia mililitrów. I z tego, co ja znalazłam w internecie, to na stronie Look Fantastic te maseczki kosztują jedna trzydzieści cztery funty w tej pojemności. Także no niezła cena. I tutaj akurat Cohorted pięknie się pokazał, więc jestem zadowolona. Natomiast mhm, pudełecko, pudełecko. Natomiast yy, wiecie, dzięki temu, że wysłałam drugiego maila, bo pierwszy mail, yy, odpowiedź była bardzo taka nieprzyjemna, szczerze mówiąc, ponieważ nie rozwiązywała żadnego problemu i to było takie trochę na odczepnego. Natomiast druga osoba widzę, że pięknie rozwiązała problem i z tego się cieszę, także Cohorted zyskało y, tym, że jednak wysłali i jednak y, starali się coś z tym zrobić.
Ale kochani, otwórzmy kalendarz adwentowy i pokażę Wam, co jest, co ja dostałam oraz yy, dlaczego myślałam, że powiem Wam, że ten kalendarz jest to jeden z najlepszych kalendarzy y, adwentowych dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Pierwsze okienko, kochani, mamy tutaj. Ładny kartonik, widzicie, to wszystko niezapakowane. Tutaj są takie o robaczki papierowe w środku. Pierwszą rzecz, którą tutaj mam, jest to jeden z najdroż-, jest to jedna z najdroższych rzeczy w kalendarzu i jest to krem do twarzy. To ten hibiskusowy, y, regenerujący krem na noc. Zawiera peptydy z hibiskusa, kwas hialuronowy, y, peptydy z zielonego groszku i kompleks ceraminowy.
Opakowanie ma trzydzieści mililitrów i jest to pełnowymiarowe opakowanie, kochani, dlatego że ten krem występuje w trzech pojemnościach. trzydzieści, pięćdziesiąt i sto bodajże, nie pamiętam. <clears throat> I ten krem kosztuje osiemdziesiąt osiem funtów. Naprawdę, ten krem kosztuje osiemdziesiąt osiem funtów, więc kalendarz zwrócił Wam się pra-, prawie dwukrotnie. Cieszę się, że jest ten, co trzeba. Jestem bardzo go ciekawa, ja już słyszałam o nim jakiś czas temu, podobnież jest bardzo dobry. Więc tutaj mamy dwójeczkę, tutaj leciutko i tutaj jest e, kredka do brwi. Jest to kredka Benefit i jest to Precisely My Brow Pencil. E, I jest to kredka w kolorze numer trzy, Warm Light Brown, więc jest to taki mało trafiony kolor. Jest to taka miniaturka, bym powiedziała. Bardzo cieniutki ten, y, ta końcóweczka. Kolor jest taki średni, teoretycznie mogę go ograć innymi produktami, które mam do brwi. Natomiast um, moim zdaniem jest to źle wybrany kolor, dlatego że Benefit z tych kredek ma w swojej ofercie kolor neutralny, który pasowałby i dla blondynek, i dla brunetek. Numerek trzy mamy tutaj na dole. Tutaj mamy Moringa Cleansing Balm od Emmy Hardy. Ja używałam od Emmy Hardy jej olejek do twarzy. Bardzo mi pasował. Także mam nadzieję, że ten produkt również mi przypasuje, zwłaszcza że ja lubię, o, wiecie, te wszystkie balsamy takie do zmywania twarzy, rozpuszczające makijaż. Także mam nadzieję, że to się sprawdzi. Tutaj mamy trzydzieści gram. Na stronie jest podane trzydzieści mililitrów, natomiast to jest w rzeczywistości trzydzieści gram. I wartość tego balsamu jest podana jako czternaście funtów. Czwóreczka. W czwórce, kochani, mamy coś cięższego. Ok, i widzę, już wiem, co to jest. I jest to, kochani, świeca, świeca Parks. Jest to świeca Nocturne. Przepiękne opakowania. Te świece ogólnie są bardzo drogie. Jest to mniejsza pojemność tej świecy, bo te świece ogólnie są wyższe i większe, natomiast one są naprawdę drogie i bodajże pełnowymiarowa taka świeca kosztuje czterdzieści pięć funtów, natomiast wartość tej to jest szesnaście pięćdziesiąt. Jest to zapach amber, natomiast ja tu czuję miód plus coś. Jest po prostu przepiękna ta świeca, to nie jest taki męczący miód i nawet ja tu widzę, że na stronie przy zdjęciu tej świecy, że to nie jest tylko miód, to chyba są laski wanilii. Musicie zobaczyć, widzicie? Wygląda to przepięknie i ja bym powiedziała, że to zdjęcie idealnie odzwierciedla tą świecę. Jestem bardzo zadowolona z tej świecy. Pięć. W piątce mamy coś mniejszego. I tutaj mamy Philips Kingsley, jego Elasticizer. I tutaj mamy wanilię Maya, Orange Blossom. Jest to bardzo Przyjemny zapach. Delikatny, ale nie jest to ani wanilia, ani pomarańcza, dlatego myślę, że tutaj ma znaczenie właśnie, że to jest ta inna wanilia. Jest to opakowanie czterdzieści mililitrów, jest to produkt, który głęboko e, kondycjonuje nasze włosy. Nakłada się jak Olaplex, czyli nakłada się przed szamponem, trzyma się dziesięć dwadzieścia minut, e, albo dłużej, to zależy jak e, kto potrzebuje. Potem spłukujemy i normalnie myjemy włosy z szamponem. Wartość tego produktu to jest dwanaście funtów. I to jest właśnie produkt, o którym Wam mówiłam, że ktoś mówił, że nawet to mu zamienili. Więc chyba nie chcę wiedzieć, na co zostało mu to zamienione. Sześć i Mikołajki nasze. I tutaj mamy malutką rzecz. Jest to krem e, z witaminą C od Emmy Hardy. Jest to Moisture Boost Vitamin C Cream. Ciemną ma redukować jakieś, e, wiecie, przebarwienia na naszej twarzy, ma powodować, że, e, wiecie, procesy starzenia będą nam się cofać. I ma poprawić teksturę naszej skóry, czyli ma robić dokładnie to, co robi witamina C. Według Cohorted opakowanie tego kremu dwadzieścia mililitrów to jest dwadzieścia funtów. I co ciekawe, ja sprawdziłam to i rzeczywiście na stronie Emmy Hardy możecie kupić takie opakowanie dwadzieścia mililitrów tego kremu i ono rzeczywiście kosztuje dwadzieścia funtów. Więc wartość mamy już tutaj sporą. Dwa kremy do twarzy już dają nam stówę. Mam nadzieję, że już zaczynacie rozumieć, dlaczego myślałam, że powiem Wam, że to jest naprawdę świetny kalendarz. Kochani, siódemka jest tutaj. I w siódemce mamy właśnie to, o czym Wam mówiłam. To, że dostałam pełno robaczków i tylko jedną maseczkę pod oczy. I jestem mega zła, dlatego że wartość tej maseczki to jest siedem funtów, czy tam osiem, czy na dziewięć niech będzie, a maseczka do twarzy była z witaminą C i kosztowała dwanaście funtów za sztukę, a były dwie, czyli dwadzieścia osiem funtów. Nawet gdyby zrobili tak, że jedną maseczkę do twarzy mi dadzą i jedną pod oczy, już by było lepiej i już lepiej by to wyglądało. Bo to okienko numer osiem. Papierków też tutaj masa i co ciekawe, te papierki to nie jest cienka bibuła, tylko to jest taki papier, papier. A tutaj mamy Wonder i jest to rozświetlacz do twarzy. Jego wartość to podobnież jest dwadzieścia pięć funtów. Ja ogólnie bardzo dobrze słyszałam o tej marce, natomiast nigdy jej nie używałam. On jest taki złotawy, ale ma jakiś taki dodatkowy pobłysk. Nie wiem, czy to w ogóle będzie widać na moim ręku. Szczerze powątpiewam. Natomiast no, konsystencję ma bardzo przyjemną. O, nie widać niestety w tych lampach chyba. E, bardzo przyjemna konsystencja, bardzo... On jest taki złoto-różowawy, bym powiedziała. Bardzo ciekawy kolor, ja myślę, że to taki prawie że duochrom. Zakładam, że to jest nazwa koloru After Hours. I jest to, kochani, jedwabny rozświetlacz.
który ma uniwersalny szampański perłowy glow. Natomiast rzeczywiście jest przepiękny. Z rozświetlacza bardzo się cieszę i też zamawiałam ten kalendarz, bo wiedziałam, że właśnie ma być tam ten rozświetlacz. Numerek dziewięć, kochani, i tutaj, i tutaj mamy kolejną rzecz do makijażu w takim ładnym opakowanku. To jest, wiecie, taka materiałowa, tutaj jest napis Delila i jest to, kochani, paletka. Jest to prześliczna paletka. Zobaczcie, to opakowanie jest po prostu, wiecie, złote. Jest i kolory są takie bardzo, e, kolory są bardzo neutralne. Część jest taka ciepła, część jest dosyć chłodna, więc myślę, że może być to paletka, która przypadnie do gustu wielu osobom. Jest to prawda to paleta, której ja mam, jeżeli chodzi o kolorystykę. Mam bardzo zbliżoną kolorystykę w wielu paletach. Ja na ogół używam ciepłe cienie, bo one po prostu na mnie lepiej wyglądają. Więc szczerze mówiąc nie wiem, czy zatrzymam tą paletę. Natomiast sama, sama ta paletka kosztuje trzydzieści cztery funty. To <laughs> nie jest mała cena za tak małą paletkę. Numerek dziesięć. W numerku dziesięć mamy coś niesamowicie malutkiego. I jest to serum do twarzy z marki Fresh. Ogólnie rzecz biorąc, jest to mega drogie serum, dlatego że pełnowymiarowe opakowanie, z tego co pamiętam, kiedyś sprawdzałam, kosztuje sto dwadzieścia pięć albo sto pięćdziesiąt funtów, z czego pełnowymiarowe oznacza dwadzieścia albo trzydzieści mililitrów, więc jest ekstremalnie drogie. E, tutaj mamy siedem mililitrów i niby wartość tych siedmiu mililitrów tej miniaturki, kochani, to jest szesnaście funtów. I powiem Wam szczerze, że jest to możliwe, dlatego że dziesięciomililitrowe serum na przykład od Barbary Storm kosztuje stówę, więc <laughs> siedem mililitrów tutaj ma prawo kosztować szesnaście funtów i te, w tym tubce widzę pod światło jest dosłownie tyle, to jest połowa tej tubki, także nawet nie wiem, czy tam jest to siedem mililitrów, ale już pominę. Serum, które daje widoczny glow na twarzy, wygładza skórę, jest bardziej skóra jędrna, ma zawierać kombinację składników, w tym niacynamid, kwas hialuronowy i wszędzie bardzo podobne składy. Zobaczymy, jak to będzie działało. Kochani, jedenaście, przedostatnie okienko. Mamy dwa produkty i jest to szampon i maska do włosów. I są to właśnie produkty, o których Wam wspomniałam, że one mogą wystąpić jak gdyby w dwóch wariantach. Z tym, że ten zestaw jest do e, zniszczonych włosów, a drugi zestaw był do farbowanych włosów. Ale wiecie, cena, wszystko się zgadza i tutaj mamy pięćdziesiąt mililitrów szamponu do włosów i maski do włosów mamy, kochani, trzydzieści mililitrów. Bardzo przyjemne to opakowanko, one są takie, wiecie, powlęczone tą taką gumą. I tutaj cena za y, szampon do włosów to jest, a w sumie to cleanser to jest sześć funtów i maska do włosów to jest również sześć funtów, czyli teoretycznie wartość tego okienka to jest około dwunastu funtów. Ja się cieszę, że jest do zniszczonych włosów bardziej niż do włosów farbowanych. Jestem bardzo ciekawa, jeżeli używaliście, to dajcie znać. Mnie produkty do włosów nie przeszkadzają, wręcz przeciwnie, dlatego że ja lubię poznawać, wiecie, nowe marki, jakieś kosmetyki, zwłaszcza które są drogie, bo wówczas, wiecie, zanim kupię pełnowymiarowy produkt, mam okazję chwilę go poużywać. I ostatnie okienko, czyli numer dwanaście. I jest to okienko, dla którego ja bardzo chętnie kupiłam ten kalendarz. Tutaj znajduje się urządzenie do twarzy, którego cena w teorii to sto siedemdziesiąt dziewięć funtów, czyli jakieś osiemset złotych, mniej więcej. No jakieś osiemset dziewięćset złotych. I jest to Red With Boost. Co prawda znajdziecie te urządzenia na eBayu znacznie taniej, chyba po trzydzieści czterdzieści funtów ludzie je po prostu odsprzedają, dlatego że Cohorted dawało te urządzonka nie tylko w kalendarzu adwentowym, ale dawało je również w pudełkach. I ja tak troszeczkę podeszłam do tego kalendarza adwentowego, jak po prostu do zestawu kosmetyków, które znajdują się, wiecie, w jakimś takim pudełku subskrypcyjnym. Ale przechodząc do urządzenia. Jest to urządzonko, które przychodzi, wiecie, w takim opakowanku. Jest to takie coś. E, bardzo przyjemne, wiecie, to opakowanie i tutaj są, e, jest światło LEDowe. E, ten, ten, e, to urządzonko również, wiecie, wibruje, o, świeci i tak dalej. I nakładacie tym produktem e, różne kosmetyki na swoją twarz. E, wiecie, jeżeli nakładacie coś rękoma, to wiadomo, że część kosmetyków wsiąka jak gdyby w ręce. Dodatkowo już dawno powstały jakieś tam badania, że niby te światła LEDowe lepiej działają na naszą skórę i tak dalej, i tak dalej. E, więc wiecie, macie takie dwa w jednym. A to urządzenie w ogóle jak gdyby w aplika- łączycie z telefonem, w aplikacji wybieracie kosmetyk, którego będziecie używać i wówczas jak gdyby aplikacja dobiera to, jakie światło będzie y, użyte, LEDowe, żeby składniki, które są na przykład w danym serum czy w danym kremie, lepiej wchłonęły się w naszą skórę. Także to jest bardzo fajne. I tutaj w tej nakrętce czarnej znajduje się woreczek na to urządzonko, także super, da się dużo upchnąć. Instrukcja obsługi też jakiś ten i tutaj jeszcze jest kabelek do ładowania i taka mała zatyczka silikonowa, żeby wiecie, tam na mnie jakiegoś kosmetyku nie naleciało, czy wody zakładam i tak dalej. No bo jednak to czasami trzeba przemyć, tak? Ogólnie rzecz biorąc, zakup tego kalendarza był właśnie w związku z tym y, urządzeniem, dlatego że ja chciałam je przetestować już jakiś czas temu, natomiast takie urządzonka są na ogół drogie i na stronie u producenta rzeczywiście to kosztuje sto osiemdziesiąt funtów, więc to jest w ogóle oporowa, oporowa cena. Zresztą te wszystkie LEDowe rzeczy na ogół są dosyć drogie. A to ma być jeszcze, wiecie, inteligentne, że łączycie z aplikacją i to Wam dobiera odpowiednie działanie i tak dalej, i tak dalej, więc w ogóle cena szybuje w górę.
Także opłacało się zamówić ten kalendarz <laughs> za te pięćdziesiąt dwa funty, żeby mieć to, żeby mieć krem za osiemdziesiąt osiem, e, właśnie te maseczki, które miały z Rodial, które miały kosztować dwadzieścia, właśnie te maseczki z Rodial, które miały kosztować dwadzieścia osiem funtów. Mam teraz pełno wszędzie, e, tego syfu, tych karteczek, a po-, moja podbia-, podłoga jest cała po prostu w tych białych karteczkach. Ten kalendarz miał być jednym z najlepszych kalendarzy, którym byłam zauroczona, który bardzo chciałam Wam polecić. Czekałam na to, żeby go dostać, żeby przyjść i Wam powiedzieć, słuchajcie, zamawiajcie, bo jest dobra opcja, fajne urządzenie ciekawe, fajne kosmetyki, wartościowy jest ten kalendarz. Nawet jeżeli nie interesują Was szampony i tak dalej, i tak dalej, to chociażby świeca właśnie, krem do twarzy, e, to urządzenie już robiło cenę, plus po prostu ładny, elegancki wygląd. E, więc wartość do ceny kalendarza świetna, natomiast zachowanie firmy i to, że wkłada kosmetyki do, mm, kalendarza jakie chce, bez uprzedzenia nikogo, że, y, pomimo tego, że ktoś zamawiał w preorderze, nie mógł się spodziewać tak naprawdę tego, że kosmetyki zostaną wymienione na jakieś inne randomowe, które oni chcą. Y, I przede wszystkim podejście firmy, która nie potrafi przeprosić, nie potrafi przyznać się do błędu. Ja po prostu tej firmie już nie ufam w tym momencie. Jeżeli chcecie go zamówić, bo moim zdaniem się opłaca ze względu na te dwa okienka, pierwsze i dwunaste, to musicie liczyć się ewentualnie z tym, że możecie dostać tam wszystko. I niekoniecznie musi być to, co zostało pokazane i podane na stronie. Kochani, dajcie mi znać, co w ogóle myślicie o zachowaniu firmy i co myślicie o samym kalendarzu. Jestem bardzo ciekawa Waszych opinii. Trzymajcie kciuki również za moje zdrowie, żeby szybko odpuściło, bo mm, moje gardło po prostu jest, e, w bardzo złym stanie, e, i moje zatoki, także trzymajcie kciuki, żebym szybko <laughs> wyzdrowiała. A my się, kochani, już niedługo widzimy w kolejnym filmiku. Mam nadzieję, że będą to również materiały dla Was ciekawe. Co do kalendarzy adwentowych, chcę kupić jeszcze jeden, ale czekam na dobrą ofertę. E, I na Instagramie czasami Wam wrzucam informację o tym, że na przykład jakiś kalendarz jest w przecenie czy cokolwiek, także tam zapraszam bardzo Was serdecznie, bo może też znajdziecie jeszcze coś dla siebie w ostatniej chwili, jeżeli jeszcze na żaden kalendarz się nie zdecydowaliście, albo zdecydujecie się na jeszcze jakiś, który po prostu będzie w dobrej cenie. Kochani, ja Wam jeszcze raz bardzo dziękuję za to, że ze mną byliście. Zostawcie łapkę, zostawcie komentarz, zostawcie subskrypcję, będę bardzo wdzięczna. Ściskam Was mocno, przesyłam moc buziaków. Do zobaczenia.